O, zaczyna się.
Jest, ale jest niewidzialny. Co jest?
I oglądaj, stary.
O, niewidzialne moby. Kocham.
Czemu nie mogę odbić rąbanych strzałów? I dwóch jest! Dwóch gastów jest, normalnie w świecie. To no dawaj no. No nie da się nie da się żeby trafić.
<laughs> Gasty, ja się boję się.
Bingo.
Brawo.
Nie mogę trafić w rąbanego gościa! Tego gasta nie mogę zasranego trafić.
Diabeł trafił.
Ja nie mogę! Ale mnie irytuje ten gnój.
Serio, Bladi?
<laughs> Serio. No jestem upośledzony trochę.
Bladi jest po prostu podirytowany na gierkę Minecraft. Next.
No co do... Jeszcze mi zniknął, niewidzialny jest, albo za daleko poleciał.
Cztery statki, dwie mapy, chuj
Wracaj tu, tchórzu.
O, ja tutaj teraz tokuję.
monumentów, 8 kilofów żelaznych,
O!
I po co oszukiwałeś?
jeden diament.
Było nie oszukiwać i tyle, Nexe.
Nie no, bez jaj. Jak mnie irytuje ten gnój. No nie mogę odbić rąbanego strzału.
W sumie gdyby nie kamyk, który to zrespił, nie zrespił się naprawdę ani jeden mob w Netherze, nie?
Nie. Nie mogę nawet tego gówna odbić. Nie wiem, czy to takie lagi są, czy co?
<laughs> Lagi Pepo WTF!
Nikt nie mógł, przecież to się nie odbija, to jest zrąbane. Nie mogę odbić rąbanego strzału.
To się zacznie, coś stary zaraz zacznie, ja ci mówię.
No, nie mogę odbić po prostu.
Drugi.
No przecież to nie odbija się, no. To jest popsute. Nie mogę gasta, nie mogę odbić strzału, nie da się.
Nexe dokonał postępu zaklinacz.
Czy Cover Me in Diamonds jest również achievement?
Stary, ja wczoraj tym biegłem tak unlucky, że to jest szkoda gadać.
Smutno mi.
Bo to każdy ma swoje, tak? Jeden na jeden na jeden na jeden?
Ale jeśli to by był, to pewnie Nexe by miał.
Nie, było bingo 4 na 4 do zdobycia.
Aha, okej.
I generalnie wykopałem 8 kilofów żelaznych i znalazłem diamentów.
No przecież nie da się tego odbić, no naciskam na odbijanie się, się nie odbija.
Damn.
No litości.
Bladi, protip, weź chleb, wciskaj szybko lewy przycisk myszy.
A jeszcze miałem dwa skarby i trzy statki.
Stary, ja raz odbiłem kulkę gasta w zombiaka i wszystkie zaczęły nawalać.
Nie, to chyba tak nie działa, czy działa? O kurde.
O!
O, słuchaj, słuchaj dalej, słuchaj dalej, to nie jest koniec. To jest dopiero początek był.
To tak można szybko odbijać? To... Nie, to też nie działa, no wal mnie. Nie da rady.
Waluł mnie.
No kurde, jeszcze 17 gostów teraz mam na ogonie.
Co tu się dzieje?
No ja pierdzielę, ile ich tu jest? Jak mnie zaraz coś trafi, to... No nie mogę po prostu. Nie mogę po prostu w takich warunkach pracować. 17 gostów już chyba mnie nawala ze wszystkich stron. Idźcie sobie.
A, te ghosty.
Ach, te ghosty okropne.
Te ghost!
No
Nienawidzę, jak ghosty mnie nawalają.
to są chmurki. Nienawidzę ich.
Ach, te głupie ghosty.
Ach, te głupie chmurki.
Nie no, masakra, zaraz mnie coś trafi.
Ej, i jeszcze raz, co to jest za achievement Warpix?
No zaraz mnie coś trafi.
A, od Bastion znalezienie, dobra, czekaj, pamiętam.
Nie, no
Bladi, pamiętasz te kordy do portalu naszego?
Widzowie moi pamiętają, podajcie widzowie temu diabełowi.
Widzowie, proszę podać.
Temu komuś, nie wiem, kto to jest.
Temu koledze, co z nim
Stary,
No i teraz
nagrywa 6 lat, ale nie
jakie tu jest
siedzisz poszły, no
pamiętam jego imienia.
rozkopowisko!
nie, no. 3 lata próbuję zwalczyć z tymi rąbanymi chmurkami, no nie da się.
Tata próbuje się <laughs> uczyć twojego imienia, diabeł, i nadal nie wie, jak się nazywa.
Nie no wie.
Przyjaciel tak zwany.
Sadgę.
Jak to? Przecież wiem, jak się nazywasz, o co chodzi?
No i...
<laughs> Nie rozumiem. Ej, te ghosty zniknęły nagle, co jest?
To jest
Jak te ghosty?
Diabeł to Bartek, no nie?
Tak.
Ach, te ghosty.
Ej, no nie wierzę, no.
No.
Godzinę z nimi walczyłem, po czym ani razu nie udało mi się odbić strzału, po czym nagle zniknęły.
A ja Kamil. Tempo Blues.
No i się nagle pojawiają, dobra, pojawił się.
O.
No bo Kamek ci przyzwał go.
Nagle się pojawiają.
<laughs> No błagam cię.
Nagle się pojawiają.
No co jest? Błagam, no nie mogę tego gówna odbić. To jest popsute!
Weź mu, Kamek, zrób spawner.
No bez jaj, jeszcze silnie uderzyłem przez przypadek.
Kamek, zrób spawner mu, błagam. Proszę, zrób mu spawner.
Nie, nie rób spełnera, to będzie oszustwo. <laughs> To będzie
Blady.
To będzie oszustwo, mówi.
oszustwo. To będzie oszustwo, proszę nic nie robić. No co jest? Nie da się tego odbić, to jest zlagowany serwer, ja tu nigdy nie zrobię tego challenge'u.
<laughs>
Co za głupota.
Stary, ja to zrobiłem 20 sekund gdzie?
No nie da rady, no.
Wszystko by się udało, gdyby nie te piekielne chmurki i ich odbijanie.
No tak, no bo to jest głupie, no. Godzinę można z tymi chmurkami walczyć.
Musisz w niego celować.
Musisz w niego celować!
Musisz w niego celować. Ale co to ma do rzeczy, że muszę w niego celować, jak ja nie mogę odbić rąbanej kuli, która we mnie leci? Przecież to nic nie da, że ja w niego celuję. Muszę chmurę, nie mogę nawet odbić tego gówna, a co dopiero w niego trafić.
Wydaje mi się, że Blady jest odrobinę tilted. Nie wiem, czy wy chłopaki też czujecie od niego energię. Takiego leciutkiego tiltowania.
No bo się zdenerwuję, no.
<laughs> Nie ma już
Ale na co?
Nie da się tego odbić.
tego gasta.
Na nas, na chmurki?
Na chmurki. Jest mi smutno.
A, na chmurki, nie na nas, to dobrze.
Nie denerwuj się na chmurki, Smile W.
O! <laughs> Jeszcze bije tego admina.
No wal tu, chmuro! Kupia! No nie wierzę, nie trafiło jeszcze w nią!
Pamiętaj, żeby ją wyzwać od frajerskich chmur. Mów do niej ty frajerska chmuro.
Jezu, ile on już tu siedzi z 6 minut?
No z piątkę gdzieś, czekaj, 26, no z 5 minut.
No nie da się w nie trafić, one są upośledzone, te chmury. Ja nie wiem, co w nie wstąpiło, no nie da się po prostu. Godzinę nad jednym challenge'em spędzam czas.
Tak? To dobrze, że nie półtorej.
Bo ja tam teraz sztukuję, bo półtorej godziny diamentów szukałem.
I jeszcze znikają mi co chwilę, pojawiają się. Ach, szkoda gadać.
Uczuję ci, Blady.
No mi smutno jest strasznie.
Ale on w ogóle to wykona?
No cały nether się pali przez te chmury, ja nie wiem po prostu.
Tak, wykona, ale też nie wiem, ile to zajęło czasu.
Ale te chmury są okropne, że
No są
Stary, jak to jest
wszystko się pali strasznie.
okropne.
rozpalone wszystko.
O, i teraz się zacięła chmura i nawet nie zwraca na mnie uwagi.
<laughs> Mike, dzięki.
Ach, ta chmura opluwająca Bladiego. Jak ona śmie.
No mi jest przykro. No błagam cię, no.
Mi też jest przykro, że ciebie opluwa chmura. Mam nadzieję...
Chmurko.
<laughs> Blady, aż mam ochotę zrobić to za ciebie. <laughs>
Ty, on był taki smutny.
Mi jest przykro, tak.
I mi też jest przykro.
No.
Błagam cię, chmurko.
<laughs> No nie mogę.
Zabił go!
Zabił!
Bladii, odbić, nie z łuku, odbić.
Ja wiem, ale chciałem w nią strzelić, żeby ona się zauważyła, że tu jestem. No bo ona se poleciała gdzieś tam w cholerę.
Bladii w Minecraft jest najlepszy content na świecie.
I chyba ją zabiłem, zajebiście.
On nigdy w Minecrafta, stary, nie grał, nie?
No, super. Ech, szkoda gadać, masakra.
On nigdy biedak nie grał w Minecrafta.
Karo, czekamy na kolejny odcinek.
O właśnie, do tego piłem.
Błagam, błagam, Karo, z tym chmurą, z tą chmurką, proszę, błagam, Karo.
Ej, ale autentycznie, jak ja tego słucham, to po prostu jakbym słyszał animację kart.
Brawo, diabeł.
Ej, Kamyk, nie zabijaj mi chmur, to jest moje zadanie. Czemu <laughs> Kamyk mi chmurkę
Admin zabił przed nim.
Kamyk, no przestań.
zabił? Czemu mi Kamyk zabiłeś chmurkę?
Przestań mu chmurki prześladować, Kamyk.
Ej, no Kamyk mi chmurkę zabił, no.
Nieczysty kamyku, ty.
Teraz mi smutno. Dobra, chmura, dawaj w moją stronę.
O!
Błagam, traf, no nie trafię.
Ja pierdzielę, naprawdę?
No dawaj, jest! Jest! O!
Bog!
<laughs>
I was here!
<laughs>
Już jutro na kanale Karo na YouTube.
Jest!
I was here!
Bloody versus Gaz.
Trafiłem ją!
To jest, stary, tak złoty content.
Trafiłem.